Plac Moniuszki 5B w Kielcach. Zapamiętajcie ten adres, jeśli będziecie chcieli zjeść najlepsze włoskie kanapki w Kielcach i okolicy, a moim zdaniem również jedne z najlepszych w Polsce. Pod tym adresem mieści się małe włoskie bistro Del Favero Gastronomia Italiana, do którego przychodzę, odkąd się otworzyli jakieś 10 czy 11 lat temu. Mieliśmy wpaść tylko na kanapki, ewentualnie kanapkę i pizzę, ale zamówiliśmy również makaron, który był tego dnia jako danie dnia za 45 zł. Turbo prosta kompozycja, bo tam jest tylko makaron w lekko pikantnym sosie pomidorowym, trochę sera, włoski boczek i cebula. I no szok po prostu, tyle smaku z tak niewielkiej ilości składników. I bardzo duża porcja, spokojnie się tym moim zdaniem można najeść jak dwudaniowym obiadem. Warto na niego polować, bo często wraca, klienci go uwielbiają, co mnie wcale nie dziwi. A to już jest moja kanapka ukochana tutaj, którą zawsze zamawiam, Panuozzo Siciliano, 33 zł, 540 gramów. W środku szynka gotowana, mozzarella, anchois, karczochy, oliwki, pomidor, zielenina. Pikantno-słona kompozycja, pikantność naprawdę wyczuwalna, ale nie paląca, nie zabójcza. Jedna z najlepszych kanapek, jakie jadłem. No i jeszcze pizza. Pizza Inferno z sosem pomidorowym, mozzarellą, z pikantnym salami, anchois, kaparami, oliwkami i peperoncino. 45 zł kosztuje i tak jak się nazywa, tak smakuje. Zaraz po wyjęciu z pieca to ja tylko trochę ugryzłem, musiałem odczekać, aż lekko przestygnie, bo ta kapsaicyna była, no jak dla mnie już na zbyt wysokim poziomie, że ona się trochę ze mnie podśmiewała, bo ona jadła na bieżąco. Jak lubicie naprawdę pikantną pizzę, no to myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę, ale ostrzegam, ona jest naprawdę ostra, ale pyszna. Wzięliśmy jeszcze dwie kanapki dla córek na obiad i wyszliśmy w poczuciu bardzo dobrze wydanych pieniędzy, jak zwykle zresztą tutaj. To jest miejsce, do którego, jak mówiłem, przychodzę do otwarcia i nigdy, ale to nigdy nie miałem tutaj żadnego fuck-upu, nigdy się nie zawiodłem. Prowadzą to wspaniali ludzie, bardzo kontaktowi, bardzo otwarci, fajnie jest z nimi zawsze tutaj pogadać. Ja bym jeszcze bardzo chciał, żeby można było taką kanapkę sobie złożyć z wybranych składników, żebym sam sobie mógł wybrać, ale myślę, że to, co jest w stałym menu, to i tak każdy coś dla siebie tutaj znajdzie. Polecam serdecznie.